Trwało nabożeństwo majowe. Patrzyła z okien swojego mieszkania na zegar, który mieliśmy okazję widzieć przed chwilą, słynny zegar z napisem „Czas ucieka, wieczność czeka”.
Emilia Kaczorowska, 88 lat,
I też niezwykłe było, że i położna, i Emilia spodziewały się, że urodzi się chuderlawe dzieciątko, jakieś maleńkie, wcześniaczek, a tu ku zdziwieniu i położnej, i Emilii urodził się zdrowy, wielki, silny chłopak, który głośno krzyczał i to było też niesamowite.
zmarła 5 czerwca 2017 roku, w piątek 9 czerwca 2017 roku w kościele świętego Bartłomieja w Oliwie w Mogile.
A czy Ojciec Święty wiedział o tej heroicznej decyzji swojej matki?
Należy przypuszczać, że wiedział. Kiedyś podczas wizyty w Wadowicach spotkał się z położną, na swoją prośbę spotkał się z położną, która przyjmowała ten poród. I też, co ciekawe, istnieją takie przypuszczenia, że papież, wynosząc na ołtarze Joannę Berettę Molę, jakby symbolicznie uczynił świętą swoją matkę.
Klepsydra umieszczona w kościele Felicjanek, Smoleńsk 6,
Jakby
gdzie
Joannę Berettę Molę, która jeszcze
wiedział.
u Felicjanek 33
dopowiedzmy oddała swoje życie, żeby urodzić bodajże czwarte dziecko, tak?
Czwarte dziecko, tak, tak.
Pani redaktor, biografia Karola Wojtyły to nie jest zamierzchła przeszłość, to jest XX wiek, a jednak niełatwo się szuka, jak słyszę, szczegółów tej biografii i
lata mieszkała matka
Ponoć odradzano pani nawet napisanie tej
źródeł.
świętego Maksymiliana
książki, wiele osób mówiło,
To znaczy nie tyle
Kolbe
że będzie bardzo trudno.
odradzano, co mówiły, że trudno.
naprzeciwko
I kardynał Dziwisz, Wanda Półtawska, do siostry Tobiany nawet udało mi się dotrzeć.
Smoleńsk 15. Urodziła się Emilia Kaczorowska 26 marca
Mówili, że niemożliwe, o matce w ogóle nic pani nie znajdzie. I rzeczywiście Emilia, przypomnijmy, żyła w XIX wieku, ona się urodziła pod koniec XIX wieku, także i od urodzenia, i od śmierci, no niemal 100 lat minęło.
1884 roku.
Także to zbieranie informacji było trudne, aczkolwiek dzięki temu, że dotarłam do rodziny Emilii wtedy Kaczorowskiej, później Wojtyłowej, udało mi się jakieś okruchy wspomnień pozbierać. Dotarłam także do wielu nowych dokumentów o życiu i Emilii Wojtyłowej, i jednocześnie papieża. Pisząc tą książkę udało mi się, tak myślę, dotrzeć do wielu, wielu tajemnic z życia i matki papieża, i samego Ojca Świętego.
A tu była ulica Smoleńsk 15, budynek nie istnieje, gdzie urodziła się Emilia.
Niezwykła książka, zatem, którą bardzo gorąco Państwu polecamy. Książka, która pozwala dowiedzieć się dużo więcej o osobie, o której wiemy jednak bardzo niewiele jak do tej pory, czyli o matce Karola Wojtyły i o domu, jaki stworzyła przyszłemu papieżowi. Milena Kindziuk, autorka książki, była Państwa i naszym gościem. Bardzo dziękujemy za rozmowę i za spotkanie.
Bardzo dziękuję.
A już za
Walki trwają w centrum Siewierodoniecka.
Za moment najnowszy raport z Ukrainy w setnym dniu.
To jest tutaj ulica. Mamy tego samego dnia, co święty polski papież Urodził się we Włoszech 2 czerwca w 1835 roku. Urodził się polski papież Pius X. Tego samego dnia, 9 lat później, drugiego. Tu jest miejsce, gdzie ulica Bożego Miłosierdzia, gdzie urodziła się matka, to jest Kościół Bożego Miłosierdzia w Krakowie. Ku czci Bożego Miłosierdzia powstały w 1555 roku przy ulicy Felicjanek, gdzie u Kydryńskich mieszkał Karol Wojtyła. A po drugiej stronie właśnie jest ulica Smoleńsk, ulica Bożego Miłosierdzia. Najważniejszy kościół. 2 czerwca w 1844 roku urodził się polski Nobel Erazm Jerzmanowski, który oświetlił Amerykę 9 lat wcześniej, 2 czerwca w 1800. To jest ulica. Mamy tutaj Kościół Bożego Miłosierdzia. Ku czci Bożego Miłosierdzia. Dlaczego się o tym nie mówi? Od razu przy Wawelu, należący do Wawelu, gdzie Gerwazy Gorczycki, kapelan, słynny polski Händel, kapelan orkiestry na Wawelu, a tu jest ulica Felicjanek, gdzie urodził się Kydryński, gdzie mieszkał Kydryński, u Kydryńskiego mieszkał Karol Wojtyła. Od razu przy Wawelu. A to jest kościół w Prokocimiu, gdzie związany z Erazmem Jałożynowskim kościół.